Ryjówką być, to śmiać się i skakać, ryjówką być, to czasem popłakać, ryjówką być, to nos wszędzie wtykać, ryjówką być, to nie bać się pytać. Ryjówką być, poważna to sprawa, ryjówką być, to świetna zabawa, ryjówką być, to nie deptać kwiatów, ryjówką być, to dziwić się światu.
Jestem reżyserem dubbingu, przy czym w sytuacji, kiedy, tak jak w tym przypadku Pamiętnik Florki realizowany jest przez polską ekipę, jestem reżyserem dialogów. Moim zadaniem jest przyporządkowanie postaciom tego, co mówią, jak mówią, wynaleźć w nich takie indywidualne cechy, które zachęcałyby młodego widza do pozostania przy ekranie.
Nazywam się Marta Strużycka, jestem reżyserką i animatorką. Pracuję w studio filmowym ANIMA-POL w Łodzi i studio filmowe ANIMA-POL od wielu lat współpracuje ze studiem miniatur filmowych. Tutaj najczęściej odbywają się nagrania dubbingu do seriali produkowanych przez studio ANIMA-POL. No i w chwili obecnej nagrywamy właśnie głosy postaci do serialu animowanego dla dzieci Pamiętnik Florki.
Pamiętnik Florki jest o tyle ciekawą realizacją, że on powstaje właściwie bardzo, tak powiedziałabym, na żywo, bardzo jest przeżywany przez aktorów. Nasza główna bohaterka, Florka, grana przez Karolinkę Kalinę, jest jej równocześnie takim większym debiutem w tego typu produkcjach. Widzimy, jak Florka boryka się z różnego rodzaju problemami i równocześnie jak dojrzewa, kiedy odkrywa świat, kiedy cieszy się małymi sukcesami. Bardzo ciekawą rolę kreuje również Piotr Warszawski, który gra tutaj ojca, ale również innych mnóstwo postaci, które pojawiają się epizodycznie.
Bo to nie jest żadna pani Bobrowa. To Batman!
Mhm. Mhm.
I aktor dubbingowy, aktor dźwiękowy po ogromnych doświadczeniach potrafi zagrać kilkanaście ról różnorodnych. Takim znakomitym przykładem aktora, który potrafi grać głosem, jest Jarek Boberek. Takim aktorem jest na przykład Piotr Warszawski, który tutaj gra rolę ojca. Ale ważny jest narybek, ważne są młode głosy, ważne są doświadczenia dla młodych aktorów, dla których Pamiętnik Florki jest pierwszą realizacją. I tutaj mamy debiut Oli Posielężnej, która dopiero zaczyna w tym zawodzie. Dla niej jest to ogromna szansa i odkrywanie swoich własnych możliwości, począwszy od tego, czy mają dobrą dykcję, poprzez jak w jednym zdaniu, niejednokrotnie w kilku reakcjach jedynie, zawrzeć charakter jakiejś postaci.
Ciężko mi mówić o trudnościach, ponieważ całe nagranie przebiega bezproblemowo na dobrą sprawę. To nie jest też pierwszy raz, kiedy nagrywam dubbing do serialu. Oczywiście wszystko dużo zależy od tego, z jakimi aktorami się współpracuje. Jeżeli są to aktorzy doświadczeni, którzy już nie pierwszy raz to robią, to przeważnie tutaj nagranie głosu do danej postaci no, przebiega tak, no, trwa to chwilę, po prostu nie robimy zbyt wielu poprawek, zbyt wielu wersji niektórych kwestii. Natomiast jeżeli aktor jest początkujący, no to wtedy wiadomo, musimy troszkę popracować nad interpretacją tekstu. Czasami trzeba nagle wymyślić głos do jakiejś postaci, więc to też wymaga jakiejś elastyczności od aktora. Ale to są takie rzeczy, które myślę, że to są problemy, które się zawsze zdarzają przy nagraniu i spokojnie jesteśmy w stanie jakby nad nimi zapanować.
<clears throat> Mam coś na tatę Klemensa. A, tu, a to już jest tata Klemensa. Dobra. To poznasz. W przedszkolu jest miło i wesoło. Tak. Siedzi? Dobrze. No to dobrze.
Ryjówką być, to śmiać się i skakać, ryjówką być, to czasem popłakać, ryjówką być, to nos wszędzie wtykać, ryjówką być, to nie bać się pytać.